Cześć! Witam Was serdecznie na moim kanale poświęconym kredytom hipotecznym. Dzisiaj porozmawiamy o jednym z najczęściej zadawanych pytań przez moich klientów, mianowicie czy obecnie, czyli w połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, lepiej wybrać oprocentowanie stałe, czy też oprocentowanie zmienne przy kredycie hipotecznym. Przypomnijmy zatem, od czego zależy oprocentowanie w jednym i drugim wariancie. Oprocentowanie zmienne składa się ze stawki WIBOR, na którego bezpośredni wpływ mają stopy procentowe oraz marży banku. Z kolei oprocentowanie stałe oznacza, jak sama nazwa wskazuje, że oprocentowanie Twojego kredytu nie zmieni się w pierwszym okresie jego trwania. Banki stosują przeważnie pięcioletnią stałą stopę procentową, ale są też takie, które wydłużają ten okres do siedmiu lat. Obecnie w Polsce nie ma banku, który posiada niezmienne oprocentowanie w całym okresie. Co zatem wydarzy się po tym czasie? Macie do wyboru przejście na oprocentowanie zmienne z marżą, która jest ustalona w umowie kredytowej, lub skorzystania z pozostania na oprocentowaniu stałym. Co ważne, oprocentowanie stałe może różnić się od tego, które obowiązywało na początku. Propozycję otrzymacie najpóźniej na dwa miesiące przed. Spójrz, tak wyglądają przykładowe oferty kredytu hipotecznego z oprocentowaniem stałym, a tak z kolei z oprocentowaniem zmiennym. Jeżeli zatem zależy Wam na jak najniższym oprocentowaniu, to obecnie lepsze warunki otrzymacie przy oprocentowaniu zmiennym niż w przypadku, gdyby Wasz kredyt był oparty o zmienną stopę procentową. Nie będę tutaj podawał konkretnych nazw banku, gdyż niektóre obecnie udzielają kredyt hipoteczny wyłącznie na stałej stopie procentowej. Oznacza to, że jeżeli z pewnych przyczyn, na przykład proceduralnych, czy też ze względu na zdolność kredytową jesteście skazani na ten bank, to automatycznie musicie wziąć kredyt hipoteczny ze stałą stopą procentową. No dobra, to może przyjrzyjmy się bankom, które udzielają kredytu hipotecznego ze stałą i zmienną stopą procentową na konkretnych przypadkach. Ok, tutaj mamy kredyt hipoteczny w P K O B P oraz w mBanku na czterysta tysięcy złotych. Zobaczcie jednak, że w momencie, kiedy zwiększyłem kwotę kredytu do dziewięciuset tysięcy złotych, to różnica na racie pomiędzy oprocentowaniem stałym a oprocentowaniem zmiennym w P K O B P wynosi prawie pięćset dwadzieścia złotych. W mBanku to niecałe dwieście czterdzieści. Pamiętaj, że możesz zostawić również subskrypcję na moim kanale. Dzięki temu będziesz otrzymywał więcej podobnych informacji o kredycie hipotecznym. A ja przechodzę do omówienia dalszej części filmu. Dlaczego zatem ludzie wybierają zmienną stopę procentową? Chociażby dlatego, że spodziewają się, do-, że dojdzie do zmian na ich korzyść. Jeżeli myślisz, że w najbliższym czasie dojdzie do spadku stóp procentowych, to może być dobry moment, żeby takie wybrać.
Ja osobiście nie jestem ekonomistą, a to, co teraz przytoczę, to są informacje z Narodowego Banku Polskiego, czy też niezależnych agencji, takich jak Bloomberg. Jeżeli chodzi o tych pierwszych, to już jakiś czas temu poinformowali, że zakończyli proces podwyższania stóp procentowych i nie będzie następnych podwyżek.
Państwo, że gdyby Zarząd Narodowego Banku Polskiego i Rada Polityki Pieniężnej zarządzały światem, byśmy żyli w o wiele lepszym świecie.
Większość ekonomistów jest zdania, że gwałtowny nawrót inflacji nam nie grozi, chociaż nie jest nie niemożliwy, o tyle wyższe stopy procentowe pozostaną z nami przez dłuższy okres. Mam tutaj na myśli nawet kilka lat. Aczkolwiek taką w miarę przewidywalną wizją jest koniec przyszłego roku. Jeżeli najniższym punktem jest jeden procent, punkt procentowy, to wydaje się to całkiem realnym założeniem. Załóżmy zatem, że teraz wzięliście kredyt hipoteczny, a stopa procentowa spadła o pół procent. Mamy tutaj bardzo ciekawą sytuację. W P K O B P dalej bardziej opłaca się być przy oprocentowaniu stałym, niż wybrać oprocentowanie zmienne. Z kolei oprocentowanie zmienne w mBanku jest korzystniejsze, gdyż WIBOR jest niższy, niż gdybyście tego samego dnia podpisali umowę o kredyt opartą na stałą stopę procentową. Tak to z kolei będzie wyglądało, jeżeli stopy procentowe spadną o jeden procent. Zakładamy oczywiście, że WIBOR spada również o jeden procent, a korzyści z tego wynikające w mBanku przy zmiennej stopie procentowej będą niewielkie, bo rata będzie niższa o około siedemdziesiąt złotych, a mniej więcej dwadzieścia złotych niższa w przypadku P K O B P. Znaczące różnice robią się w przypadku, jeżeli WIBOR spadłby o dwa procent. Prawie dziewięćset złotych różnicy w przypadku mBanku i około sześćset dwadzieścia w przypadku P K O B P. Można zatem stwierdzić, że w krótkiej perspektywie, półtora, dwa lata, nie będzie dużych korzyści, jeżeli wybierzemy oprocentowanie zmienne. Pamiętajcie jednak, że oprocentowanie stałe wybieramy na pięć lat. Jeżeli chcecie mieć pewność tego, ile będziecie wydawać i jaka będzie rata, stałe oprocentowanie też wydaje się zasadne. Co ważne, jeżeli będziecie mieli taką możliwość, zawsze można taki kredyt przenieść bez żadnych dodatkowych opłat do innego banku. Nie wiem, czy jest sens liczyć na to, że stopy procentowo znacząco spadną. Prawdopodobnie w najbliższym czasie nie. Jeżeli jednak wasz bank oferuje bardzo małą różnicę pomiędzy stałym a zmiennym oprocentowaniem, to i tak w dłuższej perspektywie może okazać się to, yy, korzystniejszą opcją. Osobiście zwróciłbym uwagę na to, jaki bank wybieracie i jaka jest różnica wyjściowa pomiędzy oprocentowaniem stałym a oprocentowaniem zmiennym. A wy co o tym myślicie? Dajcie znać koniecznie w komentarzu i do zobaczenia w kolejnym nagraniu.